Viva! Viva! Szanowni bracia! Niech mi będzie wolno wznieść okrzyk Wiwat Najjaśniejsza Rzeczypospolita! Wiwat! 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 A jakoż mamy dzisiaj zaprzyjaźnionych Szwedów z nami, którzy są dobrego, szczerego serca i przyjaciółmi naszymi, niechaj wolno nam będzie wszystkim tu obecnym wznieść okrzyk Wiwat Królestwo Szwecji! Wiwat! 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 Dobrze, sprawdzałem tylko, aby uczestniczyć w otwarciu tej imprezy. Zapraszam do mikrofonu pana Grzegorza Marciniaka, prezesa Izby Gospodarczej Północnej Wielkopolski. O, możemy się posłużyć tym. Proszę.
Rana. Wszyscy jesteśmy tutaj dlatego, że dzisiaj w Ujściu zebrali się wszyscy odważni ludzie. Wszyscy odważni z północnej Wielkopolski. Począwszy od pana senatora, który przyszedł do mnie rok temu i powiedział, że w Ujściu, na terenie gminy Ujście, pod patronatem gminy Ujście, Teatrum Historika zrobiło takie fajne wydarzenie historyczne. On tam był w tej wiosce i z podziwem patrzył, jak można w ciekawy sposób mówić o historii, jak można edukować ludzi, jednocześnie wprowadzać zgodę między narodami, nie bawić się historią, zasypywać podziały i szukać platformy do współpracy w przyszłości między narodami. I takie wzniosłe hasła może, ale, ale kiedy pojawił się u mnie, to ja sobie pomyślałem, albo nie przemyślał tego, albo jest bardzo, bardzo odważnym człowiekiem. Kiedy usłyszałem, że jeszcze zaprosił tutaj wojewodę wielkopolskiego, to już myślałem, mamy więcej odważnych ludzi. W sytuacji, kiedy tutaj stawiło się tylu przedstawicieli władz, to ja wiem, że tych ludzi odważnych nie brakuje i że oni nie boją się posądzenia, że cokolwiek tutaj sprzedamy, tylko chcą rozmawiać o przyszłości Doliny, Doliny Noteci, o rozwoju produktów turystycznych, z których sztandarowym, najlepszym produktem turystycznym może być inscenizacja bitwy o Ujście. Odwagę spotkał senator w budynku ambasady Szwecji. I ambasador Szwecji przyjął patronat honorowy nad tą inscenizacją. Wspólnie Szwecja i Polska wiedzą, że współpracujemy i będziemy współpracować. O historii trzeba pamiętać, trzeba z niej wyciągać wnioski, ale trzeba też, kiedy jest taka okazja, bawić się i Na podstawie tej zabawy budować swoją przyszłość w dziedzinie rozrywki, turystyki, współpracy między narodami.
Witam serdecznie. Dziękuję no, już teraz panu Juszkiewiczowi, że podjął się, nie widzę go, nie widzę, widzę, już widzę, że podjął się tego niezwykle trudnego zadania. Przyjął mnie rok temu chlebem, wodą i innymi napitkami. Jagnięcinę podał, a nie wiedział, z kim rozmawia. Byliśmy zupełnie przypadkowymi przechodniami. Udało nam się przez ten rok przygotować wiele. To szkoda, że prawdopodobnie pogoda nam pokrzyżuje część planów. Prosiliśmy, że, że o potop tam do góry wznosiliśmy modły, ale chyba nas źle zrozumiano. Nie, nie, nie o potop biblijny nam chodziło, tylko o ten szwedzki. Ale tak czy inaczej wiele rzeczy się na pewno dzisiaj zdarzy. Jadąc do ambasady Królestwa Szwecji, faktycznie wioząc grafikę bitwy pod, pod Ujściem, którą otrzymałem od pana burmistrza, no zastanawiałem się, czy... Ale pan ambasador był ponad zwykłą dyplomację i faktycznie powiedział na pierwszym spotkaniu, że to jest doskonały pomysł, że ten teren on zna, że ten teren to nie tylko teren, w którym żył jeden kraj, jeden naród. Tutaj spotykali się przecież Polacy, Niemcy, Szwedzi, Holend- Olendrowie, tak? Bo to wtedy byli Olendrowie. I te wszystkie nacje tutaj jakieś piętno, jakiś swój ślad zostawili.
Dziękuję bardzo. Dla mnie e, oczywiście będzie bardzo niełatwo mówić po polsku i myślę, że dlaczego trzeba mówić po polsku, kiedy tak wielu Szwedów tutaj razem z nami dzisiaj. Ale mam też pomoc, ja będę prosić, może być, e, można tłumaczyć? Um, from English then. Uh, I'm very glad to be here and I'm very glad to be in this.
Cieszę się, że jest tutaj w tym kościele, który, jak słyszał niedawno, był e, odnowiony. Zostanie odnowiony. Z zewnątrz, tak.
And, and that, pe that many people are here.
I uważam, że jest tutaj dużo ludzi.
Uh, in fact, my father, he was a pastor in the Lutheran church, so I feel very comfortable in churches.
E, ojciec pana ambasadora był pastorem w luterańskim kościele, dlatego bardzo dobrze się tutaj w kościele czuję.
But today we are here and uh, we are celebrating and playing the war.
Ale dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby świętować wojnę.
And I'm, as being a Swede and coming with the flood, it's I, I feel embarrassed.
Ale jako że jest ze Szwecji, czuje się trochę zawstydzony.
And today, when I have been, you know, the whole summer has been sunny and nice weather, and suddenly today it feels like I'm coming with the second potop.
Pan ambasador mówi, że całe lato było słoneczne, a dzisiaj przyjechał tutaj i czuje się, jakby to był drugi potop.
But I have seen that today there will be no war, but only chess.
Ale y, przeczuwa, że dzisiaj nie będzie wojny, tylko y, partię szachów.
And um, as I said, I'm very glad to be here, and I know that Ambassador, he would like to be here, but he's
Ambasador bardzo by chciał tutaj dzisiaj być, ale nie może.
I hope that next year he will be here and we will have a lot of more Swedes here, not only Polish Swedes.
I ma nadzieję, że w przyszłym roku też tutaj będzie i będzie więcej Szwedów tutaj, <laughs> nie tylko Polski.
Thank you.
Dziękuję. Przyjaźń Polski i Szwecji datowana na rok dwa tysiące dziesiąty. Wiwat! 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 Szanowni Państwo, pozwólcie, odczytam teraz organizatorów, nazwy organizatorów, patronów, sponsorów, bo im także ta, ten honor oddany być powinien. Głównymi organizatorami naszych wydarzeń są Izba Gospodarcza Północnej Wielkopolski, Theatrum Historica, Ujski Dom Kultury, Starostwo Powiatowe w Pile, Gmina Ujście, Organizacja Turystyczna Północnej Wielkopolski, Dolina Noteci. Patronat honorowy nad tym szczytnym widowiskiem objęli Piotr Głowski, senator Rzeczypospolitej Polski, marszałek województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, ambasador Szwecji Dag Hartelius. Patronat medialny, Telewizja Asta, Radio Vox, Głos Wielkopolski, Fakty Pilskie, Tygodnik Pilski, Radio S K oraz W T K. Sponsor główny Browar Gontyniec. Sponsorzy Sezuk Klima, Nord Partner, Grapil, Studio K dwa, Tongrab, Philips Lighting Poland, Farm, Farmutil H S oraz Żywiec Zdrój. Instytucje wspierające Klub Hals, Miasto Chodzież, Powiat Czarnkowsko-Trzcianecki, Powiat Złotowski, Powiat Chodzieski, Centrum Logistyki Piła. Instytucje zabezpieczające widowisko to Komenda Powiatowa Policji w Pile, Szpital Specjalistyczny w Pile, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Pile oraz Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Pile. Szanowni Państwo, ale nie może odbyć się moment powitania bez zabrania głosu kogoś, kto ten szczytny cel urodził w swoich marzeniach, w swojej głowie, w swojej pracy, w swojej działalności, w swojej sympatii dla Was wszystkich, dla odtwórców Stowarzyszenia Teatru Historica, pan Zbigniew Juszkiewicz.
Proszę jejmość Państwa, posłuchajcie starego żołnierza. trzynaście lat temu, jeszcze